Święta bez bigosu to jak święty Mikołaj bez brody. Ale święta to też czas, kiedy wszystkie palniki na kuchence są zajęte i trudno wygospodarować wolny garnek w kuchni. Na szczęście nie musicie się już martwić tym problemem, ponieważ w multicookerze przygotujecie bigos o wiele łatwiej i szybciej niż w tradycyjny sposób. Do przygotowania tradycyjnego bigosu potrzebujemy cebuli, łopatki wieprzowej, kiełbasy, suszonych, wcześniej namoszonych grzybów, przypraw. Liść laurowy, ziele angielskie, jałowiec, pieprz ziarnisty, oczywiście kiszonej kapusty. Pod koniec dodajemy suszone śliwki oraz jabłko, żeby dodać bigosowi charakteru. Przygotowanie bigosu zaczynam od rozgrzania oliwy w multicookerze. Wlałem około jednej łyżki. Dodaję posiekaną cebulę. Przyciskam menu i ustawiam tryb fry. Ustawiam czas 15 minut. Cebulka podsmażona. Po około 5 minutach dodaję do niej 300 g pokrojonej łopatki wieprzowej i tyle samo pokrojonej kiełbasy. Po 15 minutach, gdy cebula, mięso i kiełbasa są już podsmażone, mogę dodać pozostałe składniki. Grzyby i przyprawy. Liść laurowy, ziele angielskie, kilka ziaren, tyle samo jałowca i pieprzu ziarnistego. Dodajemy do misy multicookera. No i oczywiście kiszona kapusta. Zamykam multicookera i ustawiam program na duszenie, czyli stew, oraz czas 1,5 godziny. Multicooker poinformuje mnie, że czas dodać kolejne składniki. Ten dźwięk oznacza, że 1,5 godziny minęło, czyli jabłko, 4 suszone śliwki. Mieszam, podlewam odrobiną wina. Mieszam jeszcze raz, zamykam. Tym razem ustawiam program na bake, temperaturę na 80 stopni i czas 20 minut. Po 20 minutach bigos będzie gotowy. Uwielbiam ten dźwięk, ponieważ to oznacza, że bigos jest już gotowy. Pachnie rewelacyjnie. Ciekawe, jak smakuje. Jest bardzo gorący, ale Rewelacja. Ale pamiętajcie, że bigos smakuje rewelacyjnie, gdy jest odgrzewany. W multicookerze zrobicie to szybko, łatwo i bez ryzyka przypalenia. Przepis na bigos znajdziecie w książce dołączonej do multicookera. Wesołych świąt!